Siemano. W tym odcinku facelifting czapka, czyli montaż takich ładnych LEDów z dynamicznym kierunkiem, wręcz zapożyczonym od najnowszych Audic. I tak, tu już mam wszystko pozakładane, popodpinane, próba już była. Dołożyłem jeszcze do tyłu po ledzie, z jednej, z drugiej strony. I tak, tu mam wszystkie te lampki, te lampy mówię, te kabelki porobione na wsówki. Tutaj na termokurczki. I tu jeszcze mam takie grubsze termokurczki. Pozakłada się ich na wsówki, żeby nie robiło zwarcia. Zaizoluje się to jakoś. Złapie się tryty tytką. No i ma być. Także, a jeszcze mi została wymienić tamtą lampę z przodu u góry, bo <coughs> się zjarała. A ta lampa była tu z tyłu. Także zademonstruję, jak to świeci. A, jeszcze nie zademonstruję, bo jeszcze muszę zrobić, bo urwał mi się ten kabel od kierunku i muszę tutaj o, ten kabel tu wydrzeć i go wymienić na inny. I jeszcze muszę tak samo muszę wymienić sobie to gniazdo do świateł, bo jest to, jak widać, spękane, porozwalane. A dobra, to przecież jedną stronę mogę pokazać, jak świeci. Dobra, to są, o, świeci ten, pozycja i stop. A stop wyłączę. O, teraz świeci sama pozycja. A teraz pykniemy lewy kierunek.
O. Tak to świeci, a mrygają obydwa, bo właśnie ten prawy jest przerwany. Niby nie ma awaryjnych, a są. A że mi się te bajery podobają, ja tu lubię takie głupoty zakładać. Dobra. A jeszcze wam powiem, że w kwietniu jadę po przyczepę wywrotkę, po D44. W końcu się wywrotki dorobiłem. <coughs> Także właśnie dlatego muszę sobie też te światła wszystkie pousprawniać. A tu jako początkujący elektryk niskich napięć i tak jestem zadowolony, bo ja przy kabelkach to się średnio czuję. Dobra. To w tym odcinku tyle. Na razie, cześć. Dobra, jeszcze musi być test nocny. Jak to daje? <clears throat> No to postojówki tak. Taka trochę aureola, można powiedzieć. <clears throat> Kierunek tak. A halogeny dają tak. To jest przód. Jeden dzyndzel. O. A tył jedzie tak. No. Jak na wieś to będzie. Aż za ładnie. Dobra, to tyle.